Nie nagrywaj mnie.
Cześć, witajcie w kolejnym Treneiro Vlog. A nie, dobra. Cześć, witajcie w kolejnym Treneiro Vlog. Ze mną jest Zuzia, wreszcie ją wyciągnąłem na skitury.
A to wszystko za sprawą wyzwania Red Bull Szybka Tura.
I dzisiaj opowiemy wam, jak przygotować się do tego wyzwania, co zrobić, żeby było bezpiecznie i żeby mieć najwięcej fanu. No i oczywiście pokażemy wam trasę, więc zaczynamy. No także pan Toster już generalnie chodzi, ale niestety wymaga jeszcze kilku drobnych poprawek, więc... Pies.
Dzień dobry. Dziękuję.
Dobra, to jesteśmy w Kuźnicach. Spotkaliśmy jeszcze Andrzeja, z którym będziemy się wirtualnie dzisiaj ścigać. Andrzej, jaki masz czas?
Godzina 25?
A dzisiaj? Widzę, że masz...
No to wie. Dzisiaj mam szybkie narty. I dużo siły. Mamy śnieg, bo ostatnio było ocieplenie, więc jeżeli gdzieś się wybieracie, to zapraszamy właśnie na trasę Red Bull Szybka Tura.
Ja startuję Garmina, Zuzia z Garmina wystartowała, hop.
Sprawka.
Strawka.
Nie mogę mieć tego tutaj.
Ważna rzecz, jeżeli korzystacie ze Stravy i macie ze sobą detektor, to dajcie ten telefon najlepiej do plecaka albo gdzieś w jakiejś dolnej kieszeni, tak żeby nic nie zakłócało pracy detektora. My lecimy, zobaczymy, czy Andrzej nas dogoni. Nartostradą. Zielony i niebieski, to skręcamy w lewo. Proszę bardzo, tak. Hala gąsienicowa, nie wchodzi, piesi nie wchodzą tutaj. Nie idziemy szlakiem, który idzie na prawo, tylko tutaj i prawą stroną nartostrady. Doszliśmy do miejsca, w którym ostatnio Zuzia myślała, że to połowa trasy. Nosalowa przełęcz. No Nosal idzie się w lewo, na Kasprowy do góry. A tutaj mamy już Andrzeja! Jest i zawodnik, o mój Boże. O łatka, łatka. Hejo.
I tyle go widzieli na trasie.
I szybki postój.
Postój na zmianę garderoby. Pamiętajcie, że na takie aktywności trzeba ubierać się na cebulkę, no bo niestety czasem trzeba coś zdjąć, czasem trzeba coś założyć, raz jest cieplej, raz jest zimniej. I przegrzanie, i zbytnie wyziębienie się może być dla nas nieciekawą sytuacją. Dlatego polskie ubieranie na cebulkę.
No i pyk. Mogłoby się wydawać, że jesteśmy na łatwym szlaku, bardzo bezpiecznym, ale nigdy wychodząc w góry zimą, jeżeli jest śnieg, nie możecie zapominać o podstawowym sprzęcie lawinowym.
Detektor, sonda i łopata. To jest minimum, które powinniście mieć ze sobą. A ABC macie nie tylko w plecaku, ale trzeba oczywiście też umieć go używać, także jakiś kurs lawinowy przyda się. Możecie zobaczyć u nas zresztą film z kursu lawinowego.
No,
Reklama!
jak widzimy, jest dzisiaj sporo osób. Hej, machają. Także jest, mimo że nie jest jakaś mega słoneczna pogoda, to naprawdę dużo ludzi podchodzi, bo trasa też nie jest jakaś straszna, co zresztą udowodni Zuzia. Mam nadzieję, że wejdzie. Gonią cię. Pierwsza stromsza ścianka. No a w całej akcji nie chodzi tak naprawdę o to, żeby być jak najszybszym. Oczywiście będą i tacy.
Tak, i nikt od Andrzeja nie będzie szybszy.
Tak, ale nie ode mnie.
A może będzie?
No, także... Ale to co ważne, że dla skiturowych spinaczy, no to jest oczywiście nagroda, bo pula nagród w całej szybkiej turze to 20 tysięcy złotych. Więc coś tam można wygrać, ale każdy, kto się zapisze, ma nagrodę gwarantowaną.
Jej!
Nagroda niespodzianka, więc warto.
Participation!
A? No i dotarliśmy do miejsca, w którym nartostrada łączy się ze szlakiem pieszym. Część skiturowców, jak widzicie, podchodziła szlakiem. Wy, jeżeli chcecie brać udział w szybkiej turze, to absolutnie nie szlak, a nartostrada, czyli od mostka w lewo zaczynacie. Za tutaj może się wepniemy sobie pięty. Nie musicie odpinać fok, ale lepiej mieć piętę w piętą, bo jest lepsza kontrola.
Yes.
I pamiętajcie, piesi mają pierwszeństwo, chyba że wam ustępują, więc bardzo, bardzo ostrożnie.
I przód wiązania Zuzia sobie też przepina na zjazd, bo w pozycji podejściowej wiązanie się nie wypina. Dzięki.
I z powrotem zabawa. <laughs> Przepinanie.
No, także zjazd zaliczony, no ale nie zdjęliśmy fok, więc taka przepinka to żadna przepinka. I mijamy Betlejemkę po prawej stronie. Hala gąsienicowa. Hop. Tam idzie szlak do Murowańca, a tutaj jest szlak skiturowy, więc nim się udajemy.
Idziemy. Więc jeśli planowaliście kawusie w Murowańcu, to macie pecha.
Co na pewno fajne, to szybka tura jest dla każdego. Nawet jeżeli nie macie jakiegoś dużego doświadczenia skiturowego, a umiecie jeździć na nartach, nie macie sprzętu, to możecie wypożyczyć sobie sprzęt. My wypożyczyliśmy go w wypożyczalni Majesty w Kirach, ale w okolicach nawet Kuźnic jest naprawdę sporo innych wypożyczalni również.
Jest.
Jest Wolf Trail. Chłopaki, pozdrawiamy. Jednak Zuzia, jak ci się w ogóle wchodzi na skiturach w porównaniu ze splitem?
Są lżejsze na pewno, dlatego że splitowe wiązania są bardzo ciężkie, metalowe. Przynajmniej w tych splitach, których używałam. Druga sprawa, momenty, kiedy trzeba kawałek zjechać. Na nartach jest dużo łatwiej niż na tym takim podzielonym splicie. No ale zobaczymy, jak będzie wyglądał zjazd z Kasprowego w moim wykonaniu. Bo ja jestem bardzo początkującą narciarką, pamiętajmy.
No a jak macie taki moment, gdzie wyjdzie słońce, to koniecznie pamiętajcie, żeby zrobić sobie fotkę, bo do wygrania jest wycieczka z Andrzejem Bargielem skiturowa. Ależ to.
You can call me stupid. Yes, you can call me she.
Mijamy dolną stację krzesełka po swojej prawej stronie i teraz będziemy trzymać się tyczek i trasy zjazdowej. Jak tam Zuzia? Zuzia jednak zdecydowała, że nie wjedzie krzesełkiem, póki co.
I won't break, no, I know I won't wait. You're in trouble deep.
Pogoda dzisiaj zmienia się po prostu z minuty na minutę. Raz jest słońce, raz wiaterek.
Także pamiętajcie, żeby przygotować się na każdą ewentualność, bo piękna lampa na początku wycieczki nie oznacza wcale, że tak będzie do końca.
Tutaj zaraz przy krzesełku jest takie dość strome podejście. To jest jeden z takich gorszych fragmentów. Zuzia?
Nie nagrywaj mnie.
Jak się Zuzia czujesz? Zuzia ma już kryzysik, zostało nam jakieś 300 metrów w pionie.
Zmęczona?
Siły w nogach.
I 800 metrów w pionie, 8,4 km, czyli już niedaleko.
You better keep it sealed. Don't you dare say a single word, or I will strike you where it feels. You think that using
Końcóweczka do trawersu.
and if you're right, then you're in trouble deep.
Zuza, jak się czujesz?
Bolą mnie nogi.
Nogi. Ale dasz radę dojść do końca?
Nie, zostaję tu. Pochęt.
Pięknie.
Absolutnie najgorszy fragment tej trasy.
Najgorszy? To jest taki typowe na dobitkę. Dojście do dzwonu jest oblegane niczym Mount Everest. Do Tyranii.
A tu jeszcze trzeba ogarnąć sprzęt, zmienić go w zjazdowy.
Zuza przepinka. Tak. Przed zjazdem trochę odpoczynku, trochę energii. Zakładamy kask, przepinamy się, a Zuzia ski stop. I zobaczymy, jak Zuza poradzi sobie ze zjazdem na nartach. Trzymaj się. Pierwszy raz na czarnej trasie, jak się czujesz?
Chcę do domu.
Żegnamy dzwon. Bardzo ładnie. Ręce z przodu. O! O! Także Kasprowy, jedyny tak naprawdę w Zako porządny stok. No ale ludzie to śmierć w oczach. Super.
Kuba Snowpark powrócił po kilku latach nieobecności i my się bardzo cieszymy. Mam nadzieję, że po jeżdżeniu nadal się będziemy cieszyć.
No właśnie, ja nie jeździłem 2 lata na snowparku.
Ja prawie.
Zuzia prawie.